Yo, yo, mordeczki, słuchajcie, dzięki za wszystkie wiadomości, potem wszystko poczytam, na razie mój nos wygląda jak choinka. W każdym razie dzięki za wsparcie, mam nadzieję, że się podobało i że się jeszcze zobaczymy. Cieszę się najbardziej z tego, że, że mogłem wam takie emocje dostarczyć i ci, co na mnie liczyli, że mogli przeżyć takie emocje. I co? Pewnie do później. Yo!
Siemano ekipa. Co mam powiedzieć? Parteru nie robię. Stójka była dobra, podobało mi się w stójce. Robiłem to, co chciałem w stójce. Robiłem to, co przygotowywałem. Pierwsza runda wydaje mi się, że była moja. W tej stójce fajnie, fajnie się bawiłem, naprawdę bawiłem się tym. No co, no parter. Parter, w parterze jestem chujowy. Legnica się nie przytula, ale też nie jestem taki, że będę mówił, że chcę się bić tylko w K jeden. Jak przyszedłem do Fame M M A, to biorę M M A i po prostu bawię się tym, bawię się tym, zamiast się napalać, to się po prostu tym bawię. Trenerzy są zadowoleni ze stójki, z tego, co robiliśmy, jak się bawiliśmy. Także to jest dla mnie najważniejsze. Mam nadzieję, że wam też się podobało. Co w stójce to przeleżeliśmy trochę. Krycha też jest twardy, trzeba mu przyznać, że jest twardy, bo tam wchodziły fajne rzeczy. I kolana, i na żebra, i bomby wchodziły. Tak, także waleczka była udana. Rekord mam chujowy. Jebać to. Rekord nie jest dla mnie najważniejszy, tylko dobra zabawa. Piona. I dzięki za wsparcie wszystkim. No, urwało mi troszkę, ale słyszałem, jak krzyczeliście. Dodawaliście mi siły, ale... Parter, przepraszam was. Przepraszam was, jeśli kogoś zawiodłem. I dziękuję, że byliście. No trochę mnie w tym parterze pokładł. Trochę mi z siekierami trochę spuchła. Ej, siedzę sobie chwilę. Zaraz jedziemy na, na afterek. A, ogarnąłem się i, i tak czytam wasze wiadomości. I kurwa, sorry, że przeklinam, ale naprawdę dziękuję, że jesteście i dziękuję za wasze słowa wsparcia. Jesteście po prostu niesamowici, nie? Te wasze wiadomości, to co piszecie, to... Dziękuję, że jesteście, nie?
My po walce, Krzysiu.
Przeżyliśmy
Teraz jesteśmy mega kurwa.
pełny, pełny dystans. Pełny dystans.
Pełny dystans, a teraz idziemy. Co?
Idziemy na piwo.
Idziemy na piwo. Pozdrawiamy wszystkich.
Tak wyglądam. Wielkie gratulacje dla Zusy. Ja płaczę ze szczęścia, jestem kurwa taka zadowolona naprawdę, że to zrobiłam i że się przygotowywałam pięć miesięcy i pokazałam to wszystko, czego się nauczyłam. No i tyle. Jutro odpowiem na wszystkie wiadomości. Mega, mega Wam dziękuję, że no, cieszę się, że Wam się ta walka naprawdę podobała. Jestem z siebie zadowolona. Gratulacje jeszcze raz dla Zusie i co? I ja idę się napić w końcu prosecco, bo marzyłam o tym dwa miesiące.
O, słuchajcie, waleczka niestety, kurwa, przegrana.
Nie przejmujcie się, ja wierzę w tego chłopaka.
Ale najważniejsze, że trener mówi, że go nie zawiodłem, tylko że mamy nad czym pracować po prostu dalej.
Eee, I co? Na pewno będziemy Fox Wrestling tutaj dopracowywać i przeanalizujemy.
Wrestling i, i u Arturo Box, więc tak jest i będzie dobrze.
Old school boxing. Wyciągniemy wnioski
Każda porażka, porażka uczy.
i wrócimy mocniejsi. A tak w ogóle to chciałem jeszcze powiedzieć, że przegrałem, bo sranie mnie złapało, sędziowie oszukali, miałem trzy kontuzje i piszemy odwołanie.
Udało się, wygrałem, pas jest mój, ale to była trudna walka. Bardzo dobrze się bronił, ale and the new. Już się przebrałem, lecę na wywiady, czuję się świetnie. And the new, nowy miejsce.
Mam weedu cały balon, cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć Makao. Chcesz podbić posztunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon.